Bracia i siostry, słowo różaniec pochodzi od łacińskiego słowa rosarium, które oznacza ogród różany. Ilekroć odmawiamy różaniec, ofiarujemy Matce Bożej pełk najpiękniejszych modlitw połączonych z medytacją nad najpiękniejszymi tajemnicami. Różaniec jest potężną bronią do zwalczania zła, niewiary i niemoralności, a więc tych demonów, które obecnie panoszą się w świecie ateizmu i niemoralności. Różaniec jest potężną bronią do zwalczania zła. Jest to równocześnie najsubtelniejsza i najprostsza modlitwa spośród wszystkich modlitw. Łączy w sobie dwie metody modlitwy, ustną i myślną, i zawiera w sobie najgłębsze tajemnice chrześcijaństwa. Różaniec rozpoczyna się od rozważania tajemnicy zwiastowania i prowadzi nas przez kolejne święte tajemnice życia, śmierci i zmartwychwstania naszego Pana, tak jak przedstawiono je w Ewangeliach. Odmawiane teksty modlitw pochodzą od samego Boga, a więc są boskiej rangi. Ojcze Nasz zostało ułożone przez samego Jezusa Chrystusa. Zdrowaś Maryjo rozpoczyna się pochwałami wypowiedzianymi do Matki Najświętszej przez Archanioła Gabriela. Chwała jest wyznaniem wiary i pochwałą Trójcy Przenajświętszej. O sile różańca, o pomocy okazywanej z nieba dzięki odmawianiu tej modlitwy przekonuje nas historia. W 1571 roku pod Lepanto, nieopodal Zatoki Korynckiej, w pobliżu wyspy Echinades, rozegrała się bitwa morska, która wbrew ludzkim przesłankom zakończyła się zwycięstwem nielicznych wojsk chrześcijańskich. Ci, którzy nie byli zdolni włączyć się do boju, uformowali armię błagających na różańcu za swych walczących towarzyszy.
Ale już gdy armada turecka opuściła porty Konstantynopola, Pius V, papież, wezwał uroczyście pomocy Matki Bożej i zarządził modły we wszystkich klasztorach. Gdy cała flota zgromadziła się w Messynie, dominikanie i jezuici przechodzili z pokładu na pokład, spowiadając, odprawiając msze święte, a w Europie organizowano procesje maryjne, odmawiano różaniec i poszczono. Jednym z trzech krajów, które odpowiedziały na wezwanie papieża, była Polska. Ostatecznie na wołanie papieża odpowiedziały Wenecja, Hiszpania i Zakon Kawalerów Maltańskich. Zatopiono 50 galer wroga, zdobyto połowę okrętów tureckich, uwolniono 12 tysięcy chrześcijańskich galerników. Na pamiątkę tego zwycięstwa odniesionego 7 października w tym dniu ustanowiono święto Matki Bożej Różańcowej. Wenecjanie zaś w swym mieście wznieśli kaplicę Matki Bożej Różańcowej, a na jej ścianach wypisali słowa, które przeszły do legendy. Non virtus, non arma, non duces, sed Mariae Rosae victores nos fecit. Nie odwaga, męstwo, nie broń, nie dowódcy, ale Maria Różańcowa uczyniła nas zwycięzcami. Jak pisał po bitwie papież Leon XIII w jednej ze swoich encyklik, flota chrześcijańska odniosła bez poważniejszych strat wspaniałe zwycięstwo, które całkowicie rozgromiło nieprzyjaciela. Gdy jedni walczyli na morzu, drudzy, niezdolni by włączyć się do boju, stworzyli armię pobożnych suplikantów modlących się na Różańcu Świętym. Papież Leon XIII napisał, że cud zawsze wymaga wiary, posłuszeństwa i współdziałania ze strony człowieka. Cuda nie spadają z nieba same. Są owocem współdziałania człowieka z Panem Bogiem.
Jeśli oczekujemy cudów, a oczekujemy, to wielokrotnie w ciągu dnia sięgajmy po Różaniec Święty. Drugim przykładem jest bitwa pod Chocimiem w 1620 i 21 roku. Przeszła do historii jako polskie Lepanto. Gdy licząca 400 tysięcy żołnierzy armia turecka sułtana Osmana II przekroczyła granicę Rzeczypospolitej, hetman Karol Chodkiewicz zebrał 75 tysięcy wojska i 2 września rozbił obóz nad Dniestrem w pobliżu Chocimia. Niestety zmarł wskutek odniesionych ran po pierwszym starciu, które było zwycięskie dla Polski. Morale rycerzy wówczas osłabło. Z niewyjaśnionych przyczyn Turcy odkładali decydującą bitwę. Wreszcie, ku zdziwieniu polskiej armii, sami zaproponowali pokój na warunkach korzystnych dla Polski. W decydującym dniu bitwy 3 października 1621 roku odbyła się w Krakowie wielka procesja różańcowa, w której błagano Matkę Bożą w intencji walczących pod Chocimiem i zagrożonej ojczyzny. Modlitwa zjednoczyła szlachtę, mieszczan, dwór i biedaków, starców i dzieci. Przewodniczył jej ksiądz biskup Marcin Szyszkowski z Krakowa. Hetman Lubomirski napisał później, że po pokojowych pertraktacjach w nocy z 3 na 4 października pojawiła mu się Matka Boża w świetle ze wszystkich barw, od których noc zajaśniała mu jasnością, i usłyszał od niej jedno słowo: wytrwałość. Na następny dzień, mając tylko jedną beczkę prochu w obozie, natchnięty objawieniem i pełen ufności, dał sułtanowi odpowiedź, że jedynie zapewnienie z jego strony o dotrzymaniu umów z Polską wstrzyma go od dalszej wojny. Wtedy wezyr Dywaler Basza słał łagodniejsze warunki, ale hetman ich nie przyjął, obstając przy pierwszych, mając w pamięci święte słowo wytrwałość. I tak przywiódł pogan do uzyskania pokoju, jakiego sam chciał.
Z tą bitwą wiąże się widzenie księdza Mikołaja Oborskiego, który ujrzał Matkę Bożą z Dzieciątkiem jadącą na rydwanie wśród obłoków i klęczącego przed nią świętego Stanisława Kostkę, który wskazywał błagalnie na obóz Polski. Również ono wskazuje na Maryję i to z obrazu obmodlonego przez świętego Stanisława. Matka Boża wysłuchała różańcowych błagań. Dała zwycięstwo i odsunęła Turków od granic Rzeczypospolitej. Na pamiątkę zwycięstwa pod Chocimiem corocznie na ulicę Krakowa wychodziła różańcowa procesja dziękczynna, a w kościołach śpiewano uroczyste Te Deum. Zapytajmy się, kto dzisiaj organizuje procesje różańcowe? Z pewnością ksiądz Dominik Chmielewski z Wojownikami Maryi. A poza nimi, kto jeszcze pragnie takich pobożnych marszów? Zapytajmy się, ile dziesiątków różańca, ile tajemnic Ewangelii wraz z Maryją rozważamy każdego dnia. Pragniemy odnosić zwycięstwa. Pragniemy cudów. A Matka Boża mówi nam, że tym sposobem do osiągnięcia zwycięstwa, do dokonania cudu jest modlitwa różańcowa. Amen.